W Raciborzu zainaugurowano nowe dwa questy. Dla tych, którzy nie zaangażowali się w tę przygodę, kilka słów wyjaśnienia. Questy, wyprawy odkrywców, to gry terenowe polegające na poszukiwaniu skarbów. Do zabawy wystarczy ulotka lub darmowa aplikacja. Racibórz ma już takich sześć. Zachęcamy do zabawy. Questy, czyli gry terenowe, nie wymagają obsługi ani znakowania w terenie. W odróżnieniu od podchodów lub gier miejskich można w nie grać niemal w każdej chwili. Podstawą zabawy jest wędrówka trasą questu w terenie. Może to być spacer po miejscowości, jazda rowerem przez lasy, spływ rzeką czy zwiedzanie muzeum.
W ramach trzeciego już z kolei projektu Raciborskie Wyprawy Odkrywców tegorocznego zorganizowaliśmy i stworzyliśmy ze społecznością lokalną Raciborza dwie kolejne trasy. Questy, czyli bezobsługowe gry terenowe, wycieczki, wyprawy po skarb, czyli takie nieznakowane szlaki, po którymi można wędrować, mając na przykład taką ulotkę nowego, jeszcze ciepłego, dziś inaugurowanego questu w rytmie Raciborza. Opowiadamy o muzycznym Raciborzu, o historiach, osobach, wydarzeniach, które tutaj związane z muzyką były. Więc przez około cztery kilometry, niecałe dwie godziny można pospacerować tym szlakiem i poprzez sieć zagadek, zadań, i to jest też napisane wierszem, ten wiersz nas prowadzi, są tam zagadki, mamy historię tego muzycznego Raciborza i docieramy do skarbu. Jak odgadniemy wszystkie zagadki, to mamy hasło, które nas prowadzi do ukrytej gdzieś skrzynki z pieczątką, czyli ze skarbem. Odcisk tej pieczęci jest pamiątką ze, z całej przygody, z questu i jest potwierdzeniem, że się przeszło.
Na mocy porozumienia o współpracy zawartego z Polskim Towarzystwem Turystyczno-Krajoznawczym ustanowiona została ogólnopolska odznaka P T T K Questy Wyprawy Odkrywców. O jej przyznanie może ubiegać się każdy turysta, który spełnił określone w regulaminie wymagania.
Mamy też takie odznaki ogólnopolskie z P T T K-iem i pierwsza odznaka, ta zielona popularna, jest za pięć questów, więc pań-, Państwo możecie już w Raciborzu taką odznakę zdobyć. A właśnie tutaj współpracujemy nie tylko z Urzędem Miasta, ale też z oddziałem raciborskim P T T K, współpracujemy z muzeum, z zamkiem. No i efektem tej współpracy jest sieć sześciu świetnych przygód krajoznawczych, na które Państwa zapraszamy. To jest bezpłatne dla Państwa i zawsze czynne. A w Polsce mamy tysiąc questów.
Z Fundacją Mapa Pasji współpracuje też Raciborski Oddział P T T K, który w naszym mieście propaguje ideę questów.
My jako oddział też propagujemy tą odznakę P T T K Questy i współpracujemy razem i organizowaliśmy takie cztery spotkania u nas w P T T K u na pierwszym piętrze, także staramy się, taką komisję zwołujemy po prostu zainteresowanych osób, żeby propagować I miejsca takie szczególne, które do danego questu nadają się, to po prostu chodzimy w terenie, robimy zdjęcia, sprawdzamy i ujmujemy to w formie takiej zagadki w questie.
Aby zyskać prawo do odznaki, trzeba zwycięsko zmierzyć się z odpowiednią liczbą questów na określonym obszarze. Ukończyć je, czy to idąc z ulotką, czy z aplikacją na smartfonie w terenie, czy przechodząc questy wirtualnie. Ulotki można nabyć w raciborskim oddziale P T T K.
Staramy się być na bieżąco z tymi ulotkami, także też ma, będziemy mieli u nas. W tej chwili mamy te starsze, znaczy starsze, no te ostatnio co żeśmy mieli, a teraz te nowe też mamy zamówione, to będą w wersji papierowej u nas na miejscu, bo to jest kwestia też i logowania i wersję papierową, ale wersja papierowa też dość dobrze się rozchodzi, bo dużo osób jest takich, że woli sobie tam mieć, przeczytać coś na miejscu, napisać i pochodzić. Nawet u nas pani Ola, taka starsza z P T T ku, sobie chodziła z taką ulotką i, i zdobywała. Także nie tylko dla samych dzieci, ale dla rodzin i, i starszych również.
Jak zauważył Andrzej Kuśnierz, questami raciborskimi interesują się nie tylko mieszkańcy. Zaglądają do naszego miasta fani gier terenowych z różnych regionów Polski.
Zainteresowanie jest dość duże, tego nam się wydawało, że tak jakby nie, ale ogólnie czekają, po prostu ludzie czekają, tak jak mówię wcześniej, żeby coś się pojawiło nowego i od razu jadą, żeby mieć pierwszy, zdobyć coś takiego i dalej, i następne, i następne. Także jak już się wciągnie to wszystko, także ludzie interesują się, pomimo odległości starają się przyjeżdżać i zdobywać i chodzić. Bo to nie jest określone czasowo, nie jest określone wiekowo, każdy sobie może iść kiedy chce, rano, wieczorem, nawet i w nocy niektóre że czynne są te questy, także cały czas można sobie chodzić i po prostu zdobywać. I z rodziny na przykład z dziećmi sobie wychodzą, biorą taką ulotkę i zdobywają później.
Przyjechałem z Poznania właśnie specjalnie na, na to, żeby ukończyć quest tutaj w Raciborzu. Pierwszy raz tutaj byłem y, dwa lata temu na Boże Narodzenie, na drugi dzień świąt. Też właśnie rozwiązywałem mój pierwszy quest w Raciborzu. No a teraz po dwóch latach przyjechałem tutaj y, zobaczyć y, jeszcze raz kolejne questy, które się teraz tutaj otwarły. No wsiadłem o piątej w Poznaniu do pociągu i teraz dopiero właśnie przyjechałem dziesiąta trzydzieści.
Co jest takiego fascynującego w questach?
No myślę, że to zależy od osoby. Ja akurat preferuję questy historyczne, poznawanie właśnie historii yy, no, naszej polskiej ziemi, tak? Yy, no i też można odkryć niebanalne miejsca, tak? Bo gdy zanim poznałem questy, no to tak z Poznania, no gdzie mogę pojechać? Nie bardzo wiedziałem, gdzie mogę, to do Wrocławia tylko, tak? A tak to też już i Wielkopolskę zwiedziłem i właśnie Dolny Śląsk, no bo to jest jednak blisko dosyć, tak? Teraz tutaj właśnie też do Raciborza przyjechałem.
Więc to, to takie nietypowe miejsca właśnie to są, myślę, do odkrycia dzięki tem, dzięki tym questom.
Już ponad sto tysięcy osób uczestniczy w questach, powiedział nam wiceprezes Fundacji Mapa Pasji Krzysztof Florys.
Dostajemy takie sygnały, relacje, że właśnie mama na Instagramie wrzuca film i widzimy, że pada deszcz w Poznaniu. Mama filmuje swoje córki, które idą z ulotkami z aplikacją Questy Wyprawy Odkrywców i mama mówi, słuchajcie, no yy, bardzo się cieszymy, bo odkryliśmy was wczoraj w muzeum w Poznaniu. Idziemy już trzecim questem, zobaczcie, pada deszcz, a dziewczyny nie chcą skończyć. Już mamy yy, w planach kolejne trasy, no i tak naprawdę one się świetnie bawią, ale my, rodzice, jeszcze lepiej. Także tak to działa. Całe rodziny, ale też mnóstwo dorosłych, pary, yy, małżeństwa wybierają się na questy i do tego Państwa zachęcam.
My również zachęcamy wszystkich, którzy lubią wszelkie zagadki oraz łamigłówki do questów. Niech waszą ciekawość i naturalną chęć odkrywania zaspokoją właśnie one, gry terenowe, questy.